Dzień dobry, witam Państwa. Kamil Klimczak, to kolejny komentarz narodowy na kanale Chrobry Szlak, a dzisiaj będzie o pani Panczenko, która Natalii Panczenko, nie mylić z bardziej szlachetną nosicielką tego nazwiska, panią Dianą Panczenko, która ujawnia różne przekręty na Ukrainie, a pani Natalia Panczenko, będąc Ukrainką, zatruwa nam życie w Polsce. Po raz kolejny wracamy do omawiania tej postaci, dlatego że nie daje ona o sobie zapomnieć. Zachęcam Państwa oczywiście na początku do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, także do wsparcia naszego kanału finansowo. Dane są w opisie. Włączyliśmy też, myślę, że już powinny działać, kiedy Państwo widzicie ten materiał, albo zaraz będą aktywne opcje wspierania kanału <clears throat> z poziomu YouTube'a. Tak, proszę Państwa, YouTube łaskawie dopuścił nas do stołu pańskiego, do stołu monetyzacji. Póki można, to korzystamy, bo może to długo nie potrwać. Pożyjemy, zobaczymy. Do rzeczy. Proszę Państwa, dobrze, ja nagrywam w ogóle drugi raz ten komentarz, bo weszła jeszcze kwestia występów po raz kolejny radosnej twórczości pani Natalii Panczenko na antenie, tym razem kanału Zero. Przyznam się, że ten program znam tylko ze streszczeń, ale coś niecoś już można na podstawie tych streszczeń powiedzieć. Natomiast zacznę trochę od czego innego, bo pani Panczenko generalnie miała serię takich ciekawych wystąpień z nim, albo z nią, albo o niej. No natomiast okazuje się, że pani Panczenko, przypomnę, to jest ta pani, która groziła tym, że jeśli Polacy tutaj nie będą się odpowiednio względem Ukraińców zachowywać, to będą podpalenia, będą różnego rodzaju jakieś zamieszki, akty dywersji. No proszę Państwa, samospełniająca się przepowiednia, ona oczywiście potem tłumaczyła, że wcale nie miała tego na myśli, no ale potem, proszę Państwa, tak się dzieje dziwnym trafem, że właśnie różne budynki płoną, czy właśnie są różnego rodzaju niepokoje. Potem się okazuje, że to oczywiście rosyjska agentura, tylko że ta rosyjska agentura najczęściej składa się z Ukraińców. Co za niespodzianka, żaden się nie spodziewał. Ale dobrze, proszę Państwa, to teraz okazuje się, że pomimo tego, że w normalnym kraju prawdopodobnie ta pani byłaby już deportowana, a deportować jej nie można, bo ma obywatelstwo polskie, no to powinna przynajmniej ponieść odpowiedzialność karną. Okazuje się, że też nie ponosi. Więcej, proszę Państwa, okazuje się, że Zorganizuje jej fundacja debatę w Sejmie. O tym poinformował poseł Andrzej Zapałowski z Konfederacji, który dostał z rozdzielnika jakby prawdopodobnie do tam słynnych skrytek poselskich, czy może tam na tableta poselskiego, dostał zaproszenie właśnie od pani Panczenko na 14 listopada, czyli na piątek za tydzień, na godzinę 17, budynek G, sala 25. Debata ma mieć temat między społecznym mandatem a polityczną odpowiedzialnością polska polityka wobec wojny i Ukrainy. No i tam celem jest to jest prezentacja i omówienie raportu dotyczącego postaw społecznych wobec wsparcia Polski dla Ukrainy, polityki bezpieczeństwa oraz roli naszego kraju w NATO i Unii. Notabene, proszę Państwa, to ja zawsze staram się weryfikować, patrzę na kalendarz sejmowy. W kalendarzu sejmowym tego wydarzenia nie ma. Na 14 listopada w kalendarzu sejmowym są tylko dwa posiedzenia Komisji Finansów Publicznych. No ale proszę Państwa, chyba pani Panczenko tak bez żadnego trybu tego nie rozsyła, więc prawdopodobnie dostała salę. Pytanie, na jakiej zasadzie, czy to marszałek Sejmu jeszcze niezrotowany Hołownia był tak dobry, czy też może po prostu któryś z posłów jakby podżyrował to wydarzenie, czy któryś z zespołów parlamentarnych, których jest multum. No to należałoby wyjaśnić, nam się należą się nam chyba słowa wyjaśnienia na ten temat, bo na razie tych słów wyjaśnienia nie ma. No ale proszę Państwa, po co o tym mówić, to niedobra jest, chciałoby się powiedzieć. No i szanowni Państwo, cóż dalej? Dalej, mianowicie, poseł Zapałowski zareagował tak dosyć ostro, że osoba, która w ukraińskich mediach straszyła Polaków atakami, organizuje w Sejmie RP konferencję. Oczywiście nie mam zamiaru z nimi rozmawiać. No ale to samo, że proszę Państwa, ja jeszcze bym zrozumiał, jest bardzo dużo sal konferencyjnych do wynajęcia w mieście stołecznym w Warszawie, tańszych i droższych, prawda, na dwugodzinne wydarzenie, to wiadomo, oczywiście w centrum Warszawy to kosztuje niemałe pieniądze, pewnie tam kilkaset złotych, może nawet 1000, ale myślę, że pani Panczenko, biorąc pod uwagę rozmach jej działalności, No to chyba nie powinno być to dla niej problemem, ale oczywiście jest to pokazanie, proszę Państwa, kto tu rządzi. Natomiast, drodzy Państwo, oczywiście mieliśmy też kolejne wykwity, bo jeszcze przed tą debatą w kanale Zero pani Panczenko udzieliła wywiadu Onetowi, stwierdziła, że Rosja tam finansuje działania, które ją dyskredytują, że Polska jest głównym celem rosyjskiej dezinformacji, że ona musi korzystać z ochrony, bo groźby dostaje. No, proszę Państwa, no jak się groziło, to czasem no, kto sieje wiatr, ten zbiera burzę, mówi stare powiedzenie. Teraz ostrzega przed walkami ulicznymi na tle narodowościowym, pewnie sprowokowanymi przez ruskie onusy, ale po prostu wisienką na torcie jest stwierdzenie, że Rosja w kampanii przeciwko pani Panczenko władowała 15 milionów złotych. Jeśli tak, to proszę Państwa, ponieważ koronnym dowodem w kampanii przeciwko pani Panczenko są jej wypowiedzi. Na tych wypowiedziach nie widać, żeby tam ktoś stał z pistoletem i ją zmuszał. Nie wygląda tam to na wygenerowane przez AI. Zatem nasuwa się takie przypuszczenie, że być może pani Panczenko również otrzymała gratyfikację za udział w tej kampanii, że po prostu nadawała sama na siebie. Ja oczywiście tutaj sobie kpię trochę, ale tylko trochę, no bo a skąd ona wie, że 15 milionów, a nie 10, czy 14, czy 16, czy 21? No, drodzy Państwo, oczywiście tutaj gada, że skłócanie Polaków i Ukraińców i tak dalej, że Rosji to jest nie na rękę, żeby prezydent Nawrocki i Zełenski się nie mogli dogadać. No, mam wrażenie, że tu nie dogadywać to się nie chce głównie prezydent Zełenski, więc to on może jest ruską onucą. No więc, proszę Państwa, już nie będę przytaczał dalszego, bogatego dorobku tego wcześniejszego, radosnej twórczości tej osoby. No być może to już jest naprawdę, myślę, perspektywa paru lat. Jeszcze parę lat i ona może stanąć na czele jakiejś no, partii ukraińskiej w Polsce, tak mam wrażenie. Zresztą mówię, no to należałoby prześledzić finansowanie tej jej fundacji.
Kto tam w to pieniądze ładuje. No ale tutaj z kolei odbyła się debata właśnie o ukraińskich przywilejach w kanale Zero, gdzie tą stronę zdroworozsądkową dzielnie reprezentował redaktor Otoka Frąckiewicz. Pozdrawiam, może kiedyś się tu spotkamy na antenie. No, proszę Państwa, no tak, pani Panczenko miała problem z wypowiedzeniem się na temat, czy Bandera był zbrodniarzem. Mówiła, że w ZSRR przecież o Wołyniu nie uczyli. Tylko, proszę Państwa, pani Panczenko rzeczywiście zaczynała swoją edukację szkolną w ZSRR, ale kończyła już kiedy istniało państwo ukraińskie. No i proszę Państwa, generalnie komentarze po tym wszystkim są jeden z komentarzy mnie urzekł szczególnie, że nie widział, to jest jeden z internautów napisał, że dawno nie widział bardziej antyukraińskiego przedstawienia, jak występ pani Panczenko w kanale Zero, bo ona naprawdę pokazała te ścinki, które miałem przyjemność, czy nieprzyjemność w zasadzie obejrzeć. To jest pokaz tak po prostu takiej postawy roszczeniowej, tak, prawda, takiego właśnie stereotypowego, roszczeniowego Ukraińca, który gdyby nie istniał, należałoby go wymyślić, a tutaj mamy żywy, autentyczny przykład właśnie takiego osobnika, który no właśnie, ja się dziwię, że w ogóle ona została zaproszona, no bo z jednej strony tak, rzeczywiście jest postacią znaną, jest jakoś tam reprezentatywna dla społeczności ukraińskiej w Polsce, tylko że robi jej niedźwiedzią przysługę. To raz. Dwa, myślę, że no, po tych wszystkich swoich fikołkach no, powinna być jednak objęta jakimś tam kordonem sanitarnym. Tak, proszę Państwa, uważam, że w pewnych sytuacjach jest uzasadnione po prostu nierozmawianie z pewnymi osobami, nie karmienie ich w mediach, ich po prostu, mówiąc po lewacku, skancelowanie. Osoby, które wypowiadają treści antypolskie, powinny właśnie być w ten sposób, że tak się wyrażę, skancelowanie. To jest coś, co ja uważam za jak najbardziej uzasadnione. A trzecia sprawa, no to właśnie ona robi niedźwiedzią przysługę i myślę, że mimo wszystko wśród reprezentantów mniejszości ukraińskiej w Polsce, a jednak biorąc pod uwagę ilość, dobór dyskutantów, wydaje się, że jednak redaktor Bojke chciała do tego podejść przynajmniej obiektywnie, a mnie się wydaje, że jednakowoż no po prostu, jakby to ująć, mam wrażenie, że jednak nawet trochę więcej było tego głosu proukraińskiego niż ukrorealistycznego, ale to może tylko moje tam osobiste wrażenie. Natomiast myślę, że wśród reprezentantów mniejszości ukraińskiej w Polsce, czy Ukraińców w Polsce w zasadzie, bo mniejszość ukraińska to są ci, którzy tu żyją w obecnych granicach Polski od pokoleń, a Ukraińcy w Polsce to ta ludność napływowa, ale na pewno no, znalazłby się ktoś, kto nie miałby po prostu tak już przechlapane w życiorysie, nie miałby tak paskudnych wypowiedzi na koncie, kto po prostu by nie był tak antypatyczny. No chyba że o to pani redaktor chodziło, to wtedy zwracam honor, żeby pokazać właśnie takiego stereotypowego Ukraińca. No bo na przykład już telefony, z tego co przejrzałem, to jednak <laughs> głos ukrorealistyczny dominuje. No cóż, proszę Państwa, ja uważam, że no skoro nie można jej deportować, to powinna po pierwsze odpowiadać za swoje słowa sądownie, a po drugie, no wpuszczanie takich ludzi do Sejmu, gdzie, proszę Państwa, Grzegorz Braun, przypomnę, ma zakaz wstępu do Sejmu, pani Panczenko nie ma zakazu wstępu do Sejmu, a powinno być chyba na odwrót. Tak mi się przynajmniej wydaje, no, chyba że no, oczywiście wiem, że dla lewaków to, co mówię, to jest obrazoburcze, bo pani Panczenko jest reprezentantką, prawda, tutaj bohaterskiej Ukrainy, a Braun to ruska onuca, no ale proszę Państwa, to nie Grzegorz Braun wzywał, mówił o tym, że będą podpalenia, tak nie Grzegorz Braun kierował podgróżki względem narodu i państwa polskiego, tylko pani Natalia Panczenko. No i to jest chyba jakby argument ostateczny. Dobrze, to tyle. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jeszcze raz zachęcam do zostawiania subskrypcji na tym nowym naszym kanale, kciuków w górę, komentarzy, do wspierania kanału, czy przez te opcje, które teraz włączamy na kanale, czy w ten sposób tradycyjnie przelew, zrzutka, PayPal, Buy Coffee. Wszystko macie Państwo w opisie filmu. To tyle. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.